Tu w Kołobrzegu w dniu osiemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku o godzinie osiemnastej zero zero doszło do historycznych zaślubin z morzem. Kapral Franciszek Niewidziajło, zbliżywszy się do brzegu morza, zdjął z palca obrączkę i z rozmachem rzucił ją w fale Bałtyku. Wypowiedział przy tym słowa: Przyszliśmy morze po ciężkim i krwawym trudzie. Widzimy, że nie poszedł na marne nasz trud. Przysięgamy, że cię nie opuścimy. Rzucając pierścień w twe fale, biorę z tobą ślub, ponieważ tyś było i będziesz zawsze nasze.
Pragnę serdecznie podziękować za zaproszenie tutaj do Kołobrzegu z tak niezwykłej okazji, jaką jest siedemdziesiąta rocznica nie tylko bitwy o Kołobrzeg, nie tylko zaślubin z Bałtykiem, tych drugich w polskiej historii zaślubin z Bałtykiem, ale także ja tą rocznicę widzę w ten sposób, że jest to rocznica siedemdziesięciu lat, które minęły od czasu ponownego zakorzeniania się tutaj polskości i ponownego budowania tutaj polskiego życia. Ta siedemdziesiąta rocznica początku powinna skłaniać nas i do oddania hołdu tym, którzy wtedy walczyli, bo pierwsi tu byli polscy żołnierze. Ale powinna także skłaniać nas do myśli i refleksji o tym, gdzie my dzisiaj jesteśmy w tym trwającym procesie historycznym i w którą stronę zmierzamy. Warto dzisiaj wspominać te siedemdziesiąt lat temu mające miejsce wydarzenia i walkę dramatyczną, dzielną, walkę zwycięską, stoczoną przez polskie dywizje składające się z żołnierzy, którzy szli hen, hen ze wschodu, zostawiając także i swoje miasta, swoje wsie, zostawiając swoje małe ojczyzny, bo wyroki historii takie były, że nie mieli żadnej szansy tam powrócić. Warto wspominać tych żołnierzy, którzy tutaj płacili daninę krwi dla ojczyzny, mając także i w pamięci świeżej różne własne i poniewierki, i nieszczęścia, takie jak pan pułkownik, który też tutaj przecież przywędrował, idąc bardzo daleką drogę, drogą poprzez Syberię.
Myślę, że również dzisiaj trzeba wspominać z wdzięcznością i z dobrą myślą także i tych, z którymi razem walczyliśmy przeciwko Niemcom hitlerowskim. Tu też ginęli żołnierze rosyjscy, radzieccy. Trzeba o nich pamiętać, bo przecież oni także złożyli daninę krwi, która zaowocowała tym, że Polska jest nad Bałtykiem i w tej części Bałtyku. Należy także dostrzec ten problem, że przecież nie mogli on, oni nam przynieść pełnej wolności, jednocześnie wyswabadzając spod, spod jarzma niemieckiego, nie przynosili nam wolności. No bo trudno przynieść coś, czego się samemu we własnym domu nie ma. Oni dali to, co mogli dać, krew żołnierską, wysiłek żołnierski, zwycięstwo wspólne. I za to jesteśmy im zawsze i będziemy zawsze dłużni naszą wdzięczność. Proszę Państwa, te siedemdziesiąt lat, które minęły od tamtych niezwykłych dni, to jest siedemdziesiąt lat pracy na rzecz odbudowy tych ziem po zniszczeniach wojennych i zakorzeniania się tutaj polskości. Warto więc pochylić również dzisiaj głowę na, przed tym wielkim dziełem odbudowy, tym wielkim dziełem zagospodarowania i wielkim dziełem odtworzenia tkanki życia polskiego. Trzeba pamiętać i o tych pionierach, trzeba pamiętać o tych, którzy wielkim wysiłkiem zorganizowanym tę ziemię łączyli w wymiarze faktycznym z Polską. Należy jednocześnie z dumą i z satysfakcją pamiętać już o dokonaniach naszego pokolenia. Pokolenia, które odzyskało pełną wolność, które potrafiło zbudować dobre relacje z naszym niemieckim sąsiadem, na tyle dobre, że możemy dzisiaj także razem świętować i pamięć o dramatycznej bitwie, gdzie straty, krew, nieszczęścia były po obu stronach. I o tym też pamiętamy. Możemy z dumą patrzeć na Kołobrzeg dzisiejszy jako na miasto, które potrafi wykorzystać swoją wielką szansę w ramach polskiej wolności, w ramach procesu zbliżania Polski do całego bogatszego, dobrze zorganizowanego świata Zachodu, w ramach Unii Europejskiej, w ramach także Sojuszu Północnoatlantyckiego. Warto, abyśmy Świętując siedemdziesiątą rocznicę walki, jednocześnie pamiętali o tym, że potem było siedemdziesiąt lat pracy. Pracy owocnej, pracy, którą widać wszędzie, pracy, która cieszy i która pozwala mieć nadzieję na jeszcze piękniejszą miejscowość, piękniejszy cały kraj, na także lepsze życie nas wszystkich. Tu wspólnoty polskiej, tu nad Bałtykiem. Pragnę serdecznie podziękować wszystkim i tym, którzy walczyli, zresztą tak jak i mój ojciec, też oficer dwudziestego szóstego Pułku, który walczył nad Nysą Łużycką i koło Budziszyna. Oni też tam wbijali słupy graniczne nowego państwa polskiego, tak jak tutaj, wrzucając ten pierścień w falę Bałtyku, przecież też tu zaznaczono nową granicę morską państwa polskiego. Pragnę więc tym wszystkim ludziom serdecznie podziękować za ich wysiłek, za ich trud, za ich krew, za ich bohaterstwo, za ich odwagę. Ale pragnę jednocześnie serdecznie podziękować wszystkim, którzy przez te siedemdziesiąt lat zakorzenili tu życie polskie na tyle, że ono jest dzisiaj oczywistością. Pragnę serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy pamiętając o historii, dzisiaj budują dobrą, mądrą współczesność w wymiarze i dobrego sąsiedztwa z Niemcami i wielkiej pracy na rzecz tego, aby Kołobrzeg, aby całe województwo i cała Polska była coraz piękniejsza i lepsza, aby coraz mniej było widać śladów wojny i w budynkach, ale i w duszach ludzkich. Tego sobie wszyscy razem życzymy.